Siema, witam Was w już podsumowaniu roku i życzeniach świątecznych. A więc no, zacznijmy od życzeń, czyli życzę Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, no i wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności z okazji świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego i wystrzałowego nowego roku. Czasy mamy jakie mamy, się cieszmy, że miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej. Więc życzenia za nami, teraz krótkie podsumowanie tego minionego roku, już można tak powiedzieć. A więc yy, przybyło osiemnastu nowych subskrybentów. Dziękuję Wam bardzo. Nie udało się dobić do stu, no ale przyszły rok, miejmy nadzieję, już mało zostało. Więc dziękuję wszystkim osobom subskrybującym mój kanał za wytrwałość, za to, że spoglądacie na moje filmy. I no, miejmy nadzieję, kanał będzie się rozwijał. Ja obiecuję wstawiać więcej filmów, minimum yy, dwa w miesiącu. Yy, po prostu nie chcę robić takich zapychadeł. Po prostu, no, yy, no, też trochę brak czasu, ale rozumiecie, praca, obowiązki i tak dalej. Miejmy nadzieję, ten rok będzie dla nas wszystkich lepszy, dla mnie też. Yy, co? Statystyki kanału ostatnio poszły w górę. Miejmy nadzieję, że no, będzie lepiej. Więc yy, takie podsumowanie roczne. Co by tam jeszcze dodać? No, przepraszam Was za to, że no tak yy, no, re, na regular, regularności spadło, ale miejmy nadzieję się poprawię w nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak widać, Passat śmiga, przebieg jest nabijany, jest teraz czterysta trzy tysiące pięćdziesiąt trzy. Zobaczymy, ile będzie w następnym roku, w następnym podsumowaniu. Eee, no co? Trzeba będzie szperać przy dziadku, jak to zawsze. Coś się znajdzie. Teraz już no, jest tak ogarnięty mechanicznie. To, co chciałem zrobić w nim, to prawie zrobiłem, bo jedynie nie przyciemniłem tylnych szyb, bo nie mogłem się zdecydować na, yy, na folię, jaką tu założyć.
Ale no, plany na przyszły rok to podniesienie mocy. Tak, tu stu pięćdziesięciu, stu siedemdziesięciu koni, mam nadzieję. Yy, powinno wydać. Yy, co jeszcze? No, jakieś tam zabezpieczenie antykorozyjne. Może się uda zmienić kolor plastidipem lub plastilakiem. Zobaczymy. To teraz co? Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego. Przede wszystkim zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, a i pieniążków. No, to, to też się przyda w tych czasach. Mało warte, ale się przyda. A, i jeszcze jedno, czego nie zrobiłem w Passacie. Ja chciałem, to car audio, ale przód gra, tył nie musi. Jakaś tuba może wpadnie, bo instalacja jest. A więc co? Trzymajcie się, do następnego. Trzymajcie się ciepło, cześć.